Jestem już w swojej własnej przestrzeni serca. Widzę swoich przewodników i jestem gotowa, aby zadawać pytania. Mam nadzieję, że moi przewodnicy są gotowi, żeby odpowiedzieć. Moje pierwsze pytanie dotyczy całej tej energii strachu, którą jesteśmy otoczeni z astrala. Jak sobie z tym radzić? Skupiać się na pozytywnych słowach, myślach, aspektach swojej własnej rzeczywistości. Skupiać się na wszystkim, co pozytywne, nawet najmniejsza, najdrobniejsza rzecz, ale pozytywna. Tutaj wchodzi prawo wolnej woli, więc macie możliwość wyboru, którą drogą będziecie chcieli podążyć. Czy tą do światła, czy tą do ciemności. Strach to element manipulacji, kontroli, niskowibracyjnych energii. Macie możliwość wyboru, aby się temu poddać albo z tego zrezygnować, odejść, odsunąć się, odwrócić się od tego. Wykorzystajcie to prawo wolnej woli, które ma każdy z was. Prawo wolnej woli to wasza tarcza, obrona, ochrona, narzędzie, które możecie wykorzystywać w dowolną stronę, w dowolny sposób. Ma to o wiele większe znaczenie, aniżeli wy temu to przypisujecie. Wydaje wam się, że wiele rzeczy jest wam narzuconych i że musicie to, musicie tamto. Prawda jest taka, że prawo wolnej woli dotyczy się każdej istoty przebywającej na ziemi. Tylko zrozumienie tego, że macie wolną wolę, czasami zajmuje wam trochę czasu.
Jest to bardzo ważny aspekt waszego istnienia tutaj. Ważny aspekt, na którym warto się skupić i który warto rozwijać, wzmacniać energetycznie. Macie wolną wolę, aby podejmować wszelkiego rodzaju decyzje dotyczące absolutnie każdego elementu waszego życia. W każdej chwili, każdej sekundzie tworzycie swoją własną rzeczywistość i siebie samych. Podczas podejmowania tychże właśnie, nawet najdrobniejszych decyzji, wykorzystując prawo swojej własnej wolnej woli. Wydaje wam się, że nieraz wiele rzeczy jest wam narzucanych, ale nie, to wy pozwalacie, aby wam te rzeczy narzucano. Nie macie do końca świadomości tego, że możecie coś faktycznie z tym zrobić. Wielu z was ma poczucie, że nic nie może z tym zrobić. Wielu z was ma poczucie, że musi zaakceptować to, co zostaje narzucone. Wielu z was nie ogarnia po prostu tego, że ma wybór, że ma własną wolną wolę. Coś, czym zostaliście obdarowani i co należy wykorzystywać świadomie. Wolna wola to wielki dar, ale również i odpowiedzialność. To dla was, to do was należy odpowiedzialność wyboru. Tego, czy pójdziecie w stronę światła, czy w stronę ciemności. I tak, każda najmniejsza decyzja ma znaczenie. Każda najmniejsza myśl ma znaczenie. Każde słowo, które wypowiadacie w ciągu swojego istnienia, ma znaczenie. Tworzy i kreuje twoją rzeczywistość i ciebie samego. W każdej chwili twojego istnienia. Dlatego tak ważne jest, abyś zwracał uwagę na to, co myślisz, mówisz i robisz. Wybór światła albo wybór ciemności. Tu i teraz, poprzez prawo wolnej woli. Wybór zawsze dokonywany jest tylko tu i teraz. Nie ma żadnego innego w przeszłości, ani żadnego innego w przyszłości. Jest zawsze tylko i wyłącznie tu i teraz. Moment tu i teraz jest zawsze najważniejszy i najistotniejszy. To, co wybierzesz w tej sekundzie, będzie miało aktywny wpływ na to, jakim stworzysz się w następnej sekundzie. W każdej jednej sekundzie podejmujesz decyzję, różnego typu decyzje. Podejmujesz decyzję, czy poddasz się swoim obawom, lękom, strachom, demonom wewnętrznym. Czy pozwolisz im siebie kontrolować, czy pozwolisz im mówić, co masz robić, myśleć, czuć. Czy powiesz im stanowcze nie i odwrócisz się od tego plecami.
Czujemy, widzimy, jak trudne bywa to dla was, wręcz czasami nienaturalne, sprzeczne z waszą wyuczoną naturą. Widzimy to, jak wielu z was boryka się, próbując wyrwać się ze szponów tychże lęków, obaw, strachów, demonów wewnętrznych. Jesteśmy tutaj, aby was wspierać swoim własnym światłem, prowadzić was, wskazywać wam drogę, podawać wam różnego rodzaju wskazówki. Ale wy, wykorzystając swoje prawo wolnej woli, musicie poprosić o pomoc. Inaczej my nie jesteśmy w stanie wyciągnąć do was dłoni. Inaczej my nie jesteśmy w stanie podać wam pomocnej ręki. To wy tutaj rządzicie. To wy dokonujecie wyborów. To wy tworzycie tę rzeczywistość. To wy jesteście panami tego, co tutaj się dzieje. I to od was zależy, co się dzieje i co się zadzieje. Zgodnie z prawem wolnej woli możecie zdecydować się o pomoc, opiekę, ochronę i prowadzenie. Żaden przewodnik nie może zadziałać przeciwko prawu wolnej woli, jaką posiadacie. Jeżeli tak się dzieje, to znaczy, że nie jest to istota światła, miłości. Jeżeli odczuwacie na sobie jakiekolwiek manipulacje energetyczne, fizyczne, mentalne, to znaczy, że nie pochodzi to od światła, ani od miłości. To znaczy, że w waszym własnym interesie byłoby dla was lepiej, abyście odsunęli się od działań takichże istot. Wybierzcie jasno, którą stronę chcecie utrzymać. Prawo czy lewo, światło czy ciemność. To jest walka o kontrolę nad wami. Ale ostateczny rezultat zależy zawsze tylko i wyłącznie od was samych, od podjęcia waszej decyzji, od tego, do czego się zdeklarujecie. Nie oczekuje się od was wielkich, szczególnych czynów, jak niektórzy z was mogą myśleć.
Oczekuje się od was podjęcia decyzji w waszym własnym sercu, w waszym, waszej własnej istocie, w środku waszej własnej istocie, w środku waszej własnej istoty, w centrum waszej istoty, w sercu. Tam macie podjąć decyzję i zdeklarować się, zdecydować, światłość czy ciemność. Dzięki tego typu deklaracji pokazujecie, którą stronę chcecie podążać. Wzmacniacie tą stronę, którą wybieracie. To od was wszystko zależy. Nie doceniacie swoich możliwości. Nie doceniacie swoich umiejętności, swojej mocy. Nie doceniacie siły wolnej woli i decyzji, które macie możliwość, prawo, a wręcz obowiązek podejmować. W wyniku każdej jednej decyzji pomagacie temu światu kreować nową rzeczywistość, tworzyć nowe ścieżki, nowe możliwości. Pozwólcie sobie na otwarcie się na światło. Pozwólcie sobie na otwarcie się na różnego typu nowe możliwości, których wcześniej nie dostrzegaliście, nie rozumieliście. Zaufajcie. Zaufajcie światłu. Zaufajcie miłości. Zaufajcie źródłu wszechistnienia. Zaufajcie swojemu własnemu sercu. Nie bójcie się już więcej, bo światło zwyciężyło. Pozwólcie mu teraz siebie prowadzić. I niezależnie od tego, jak trudne może wydawać się życie w ciągłym świetle, nie oczekujemy od was teraz, abyście tego dokonywali od tej chwili. Waszym zadaniem jest podjąć wewnętrzną decyzję, którą drogę, którą stronę chcecie wybrać dla siebie samych na przyszłość. Wasza, we, wasza wewnętrzna, wolnej, <clears throat> wasza wewnętrzna, z wolnej woli decyzja.
Deklaracja. Otwarcie serca. Na co chcecie otworzyć serce? Co chcecie doświadczać w swoim własnym sercu? Co chcecie czuć w swoim własnym sercu na co dzień? Wszystko to, to jest wasza własna decyzja i wybór. Tak, wiem, że niektórzy się z tym nie zgodzą. Powiedzą, że jest im narzucone to i tamto. Ale to jest wasza wewnętrzna percepcja, wasze przywiązanie do życia w klatkach. Drzwi do klatek zostały otwarte. To, czy wy z nich wyjdziecie, to jest wasza własna decyzja. Niektórzy z was jednak nawet nie dostrzegają otwartych drzwi. Nadal żyją w iluzji tego, że są zamknięci i że pozostało im tylko obijać się od jednej ściany do drugiej. Drzwi zostały otwarte. Jedyny klucz to wasze własne serce i wybranie drogi światła. Możecie opuścić już klatki swoich własnych lęków, obaw, strachu. To już nie ma nad wami kontroli. To tylko wy sami decydujecie, na ile pozwalacie tymże energiom wpływać na was i na wasze życie. Otwórzcie swoje własne serca na przepływ fali odwagi. Poczujcie tęże odwagę w swoich własnych sercach. Wolność, niezależność, spokój i pokój. Na tym skupiajcie swoje serca, umysły. To jest droga wyjścia z waszych własnych klatek, które potworzyliście wieki temu. Pora z nich wylecieć i rozwinąć skrzydła. Żyć wedle waszego boskiego potencjału, waszych boskich możliwości, wielu cudownych możliwości, które ścielą się i rozwijają przed każdym z was. Wykorzystujcie swoje zdolności kreacji, wizualizacji, tworzenia. Jesteście kreatorami, malarzami, malarzami, którzy wybierają poszczególne kolory farb do stworzenia swojego własnego płótna. Jakiego typu kolory ty wybierzesz? Czarne czy jasne?
Zawsze, zawsze macie możliwość powstrzymać się od prowokacji energetycznych z zewnątrz. W połączeniu ze swoim własnym sercem, ze swoją wyższą jaźnią. Wybierzcie drogę wolności, swobody, boskiego rozwoju, pasji, namiętności, miłości. Wybierzcie to wszystko, czego chcecie doświadczać. Wybierzcie drogę wolności. Każdy z was już jest wolny, ale nie każdy z was zdaje sobie z tego sprawę. Wybierzcie drogę wolności. To wy tworzycie tę rzeczywistość i pomagacie ją kreować. Wybierzcie więc drogę wolności. Drogę wolności i możliwości boskich. Ufności. To jest wasza droga i wasze przeznaczenie. Otwórzcie się na zaufanie, wolność i radość. Wybierzcie drogę wolności. Jak macie tego dokonać? Dokonajcie wejrzenia w swoje własne serce i dokonajcie wyboru, czego chcecie doświadczać, za czym chcecie podążać. Czy za światłem, czy za czymś innym. Wszystko zależy od was. Wejrzyjcie w swoje własne serca. Szczerze, uczciwie wejrzyjcie w swoje własne serca i dokonajcie wyboru. To jest wasza broń. To jest wasza tarcza, wasza ochrona. Dokonanie wyboru.
Trudno jest nam wytłumaczyć, jak istotną rolę odgrywa wolna wola i wasza możliwość dokonywania wyborów. Dlatego, że wielu z was jest wypełnionych lękiem i strachem. Wielu z was zamknęło swoje serce na klucz, nie dopuszczając nawet najmniejszego promyka miłości do swojego życia. Niemniej nie ustajemy w próbach. Wierzymy, że każdy z was odnajdzie drogę do swojego własnego światła. Wspieramy was i prowadzimy i nawołujemy. Dokonajcie wyboru wolności. Wolności od strachów, lęków, obaw wewnętrznych demonów, które nie mają nad wami już żadnej kontroli, o ile sami im na to nie pozwolicie. To jest tylko i wyłącznie kwestia waszego wyboru. Nic więcej. Macie możliwość wyfrunąć z tej klatki, jeżeli pozwolicie dostrzec sobie otwarte drzwiczki. Dokonajcie dobrego wyboru. I pamiętajcie o tym, że w każdej chwili swojego istnienia macie możliwość wyboru. Macie możliwość zmiany zdania. W każdej sekundzie dokonujecie kolejnych nowych wyborów i tworzycie swoje nowe rzeczywistości, swoje własne nowe możliwości. Każdy, absolutnie każdy z Was ma taką moc i taką możliwość. Pozwólcie sobie na to. Pozwólcie sobie na to, na podążanie za swoim własnym wewnętrznym światłem. Moi drodzy, wydaje mi się, że to by było na tyle na dzisiaj. Wystarczy tych informacji. Um, Ja tylko mogę się dołączyć z apelem, aby, aby każdy z nas pozwolił sobie codziennie na dokonywanie nowych wyborów. Zawsze każdy z nas ma szansę zmienić jeszcze swoje życie. Każdego dnia tworzymy nową rzeczywistość. W każdej chwili, nawet nie dnia, ale każdej sekundy tworzymy nową rzeczywistość, moi drodzy. Tak więc każdy z nas ma możliwość dokonać jeszcze naprawdę ogromnych zmian w swoim własnym życiu. Pierwsze, czego musimy dokonać, to w swoim własnym sercu zdecydować, ale tak naprawdę, świadomie, wiedzieć, co robimy, decydujemy, wybieramy drogę światła. To jest najważniejszy pierwszy krok, dokonać tego wyboru. Życzę Wam dużo odwagi, abyście byli w stanie właśnie podjąć się tego pierwszego kroku i przed samym sobą przyznać, że chcecie podążać za światłem. Żebyście byli pewni tego w stu procentach, bez żadnego zachwiania, wątpliwości. Każdy z nas, moi drodzy, ma już otwartą klatkę. Widziałam to w tym przekazie. Wiele różnych klatek, które mają otwarte drzwiczki i każdy z nas ma możliwość wyfrunąć z nich, o ile pozwoli sobie na to sam. Także, moi drodzy, podążajmy w stronę światła i poprzez swoje własne serce dokonujmy wyborów. Dziękuję Wam już dzisiaj, życzę Wam wszelkiego powodzenia i oczywiście do usłyszenia niebawem. Pa.